Nie zapomnę, jak byłem na Sri Lance i e, moim jednym z głównych celów było to, żeby znaleźć jakiegoś mnicha i z nim pogadać. I tam e, moim, moim największym problemem było tak naprawdę jedynym pytaniem, jakie ja miałem na tamten czas i nie znałem odpowiedzi, to czy istnieje wolna wola. I kochani, to jest serio dobre pytanie, bo patrzcie, moje rozumowanie wam przedstawię, zanim rozmawiałem z mnichem. Doświadczenia życiowe bezpośrednio wpływają na to, kim jesteśmy. To jest niezaprzeczalne. Przeszłość ma wpływ na to, kim jesteś dzisiaj. No i teraz każdą decyzję, jaką podejmujesz z tego punktu dzisiaj, nawet jak jesteś w teorii świadomy, i tak wynika z nagromadzonej wiedzy, jaką masz. Czyli jak masz dużo wiedzy, to masz dużo możliwości wyboru. Ale i ostatecznie i tak tą decyzję, którą podejmiesz, i tak ona wynika z doświadczeń życiowych. Czyli na przykład uprośmy to do decyzji, czy iść w prawo, czy w lewo. Hmm? No i w teorii mam wolną wolę, czyli ona powinna być nieskażona przeszłością. No i jak pójdę, mówię tak, dobra, idę w lewo, ale mówię nie, dla przekory pójdę w prawo. To to, że jestem przekorny, wynika z czegoś z przeszłości. To, że poszedłem w lewo, wynika z czegoś z przeszłości. <laughs> I teraz, hmm, to istnieje wolna wola, czy nie? U ludzi nieświadomych to już jest w ogóle jasne jak słońce, że wolna wola jakby nie istnieje, bo ludzie pod wpływem automatycznych mechanizmów i tak dalej, które zaprogramowała przeszłość, no reagują jak zwierzęta, akcja, reakcja, nie? I oni tak naprawdę, można powiedzieć, wolnej woli nie mają. To jest moje rozumienie sprzed czasu. I to było pytanie, które po prostu wierciło mi dziurę w głowie i jak tylko spotkałem pierwszego mnicha, najpierw to był taki młodszy mnich i mu zadaję te pytanie, zaczynam mu tłumaczyć, że przeszłość, że tu, że możemy decyzje podejmować i czy istnieje wolna wola. Ten młody tak myśli, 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 mówi, hmm. I trudne pytanie. Mówi, ja nie wiem, ale przyprowadzę mnicha, który może będzie wiedział. Pobiegł, przyniósł drugiego mnicha. Drugi mnich to samo, tłumaczę mu tu, tego, przeszłość, ten, stoimy w punkcie zero, czy istnieje wolna wola? A on mówi, że no, zaczyna mi coś tam tłumaczyć i tak dalej, ale no, nie odpowiedział mi na pytanie. Ja mówię, nie, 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 nie. Ja mówię, daj, czy ktoś jeszcze mógł tutaj przyjść? On mówi, dobra, dobra, to weźmiemy takiego mnicha z największym doświadczeniem. I przychodzi taki turbokomandos, który piętnaście albo dziewiętnaście lat, nie pamiętam, był mnichem i z takim spokojem ducha on do mnie podszedł, że to już był hit pierwszy, nie? Że pierwszy raz zobaczyłem człowieka tak spokojnego, ale tak spokojnego, że to było niesamowite. I znowu zaczynam mu tłumaczyć to wszystko, że tu, tego, dochodzimy do momentu i czy istnieje wolna wola, skoro mamy przeszłość? I on odpowiada mi mniej więcej w taki sposób.
W ogóle to złapał mnie za bark i mówi: Dawid, ty nie słuchasz mnie, tylko słuchasz siebie. To było w momencie, kiedy on już zaczął mi coś tłumaczyć, bo ja co chwilę uciekałem tak oczami. Się zastanawiałem, przetwarzałem te jego informacje, co on to mówi, nie, nie mieści mi się to w głowie. On mnie łapie za bark i mówi: Dawid, nie słuchasz mnie, tylko siebie. Ja zacząłem rozumieć, że wpuszczam jego informacje przez filtr moich myśli i moich przekonań, wierzeń i dopiero mi to wpada do głowy. I to jest takie równe przyrównanie, że właśnie słuchasz siebie, a nie mnie. Hit. To dostałem taki puf, policzek. Myślałem, że jestem kozak, a tu się hu, hu, hu okazało. <laughs> No i jedziemy dalej. No i słucham go. I czy istnieje ta wolna wola? A on nie odpowiedział mi bezpośrednio na pytanie, tylko pośrednio. On mówi: Dawid, przeszłość nie istnieje. To jest iluzja. Przeszłości nie ma. Przyszłości nie ma. Jest tylko tu i teraz. I po prostu rozwalił mnie na łopatki. Faktycznie to jest wszystko koncept. To są wszystko wirtuolandie. A nasz umysł tak bardzo chce mm, wszystko zaszufladkować, a są rzeczy, których się po prostu nie da. I tak naprawdę moje pytanie po prostu było głupie. Czy istnieje wolna wola? To jest głupio zadane pytanie. E, to jest tak, że dlaczego człowiek nie lata? No, no, no. I w momencie, jak ja to zrozumiałem, że przeszłość i przyszłość nie istnieje faktycznie, bo jest cały czas tu i teraz, to moje pytanie zostało źle zadane, bo zakłada, że jest przeszłość, która wpływa na teraźniejszość. A tak naprawdę jest cały czas teraźniejszość, a nie przeszłość i teraźniejszość. Umysł ma problem, żeby to ogarnąć, ale jak już tak trochę sobie to pokminicie, to może wam to kliknie. <laughs> Mi klikło. I gdy to zrozumiałem, to zrozumiałem, że po prostu to pytanie było źle zadane, bo istnieje tylko tu i teraz. Nie ma czegoś takiego jak ten punkt zero, bo ten punkt zero jest cały czas. A David Hawkins jeszcze inaczej to mówi, że w każdej sekundzie wyrasta jakby nieskończona ilość możliwości. Czyli my przechodzimy od nieskończonej ilości możliwości do nieskończonej ilości możliwości, do nieskończonej ilości możliwości, bo wszystko na wszystko wpływa. I e, mówienie o wolnej woli to jest po prostu źle zadane pytanie, nie? To jest, to, to, to jest, to jest niesamowite, bo wszystko na wszystko wpływa, wszystko jest nieskończoną ma przyczynę.
Przeszłość de facto nie istnieje. Jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe, ale upraszczając to, czy istnieje wolna wola? Źle zadałeś pytanie, bo przeszłość ani przyszłość nie istnieje, jest tylko tu i teraz, cały czas. Bardzo mi przykro, ale twój umysł tworzy koncepty, tak jakby istniała przeszłość. Ale w rzeczywistości przeszłość nie istnieje, bo jest tylko tu i teraz. <laughs> Dlatego to jest źle zadane pytanie. Po prostu czacha mi tak dymiła, że nie macie pojęcia. Mam nadzieję, że wam trochę też dymi. Eee, I nie jest to takie łatwe do zrozumienia. I wiem, że też ten kurs będzie dla mnie takim dużym wyzwaniem, żeby w jakiś bardzo prosty, bo nigdy się nad tym nie zastanawiałem, żeby to jakoś tak uprościć, że przeszłość nie istnieje, że przyszłość nie istnieje. Chciałbym umieć to bardzo dobrze wytłumaczyć i spodziewajcie się materiału na ten temat. Nie wiem kiedy, bo jest to bardzo trudne do prostego wytłumaczenia. No poza tym motywem, że jest cały czas tu i teraz, tu i teraz, tu i teraz, tu i teraz. Nie ma przeszłości i przyszłości. <laughs> Jest cały czas tu i teraz. A koncept przeszłości to jest tylko i wyłącznie myśl o tym, że coś takiego jest, bo się nam wydaje, że było. <laughs> To jest koncept. Eee, ale mam nadzieję, że uda mi się to jeszcze lepiej jakoś tłumaczyć. W każdym bądź razie wolnej woli nie ma. Piątkowski, źle zadałeś pytanie mnichowi. <laughs> Jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie.